Uwaga. Trzech debili z Polski będzie wchodziło na dach, znaczy jeden.
Kurwa, nie ma.
<laughs> Coś kurwa ostrości nie ma.
To tylko ten klucz starczy?
Na co?
To dobrze nakręć lądowanie, nie?
Kurwa coś nie chce ten, stroić kurwa tego.
Ostrości?
Ostrości, no.
Może pod słońce, bo jak...
Nie, w ogóle się nie chce przez...
Bo tu jest ciemno, a tam się świeci, nie?
No dawaj. A, czekaj. No.
To, co teraz filmuję, to jest lisior. Kurwa, na szczycie, na Mont, kurwa, Everestie angielskim.
Czekaj, się.
Fuksik zapodaje. A gdzie Andrzej jest, kurwa? Pod drabiną.
Dasz to radę?
Zaraz będzie po oknie, nie ma chuja.
Tylko klucza mi nie rzuć na głowę, to jest najważniejsze, pamiętaj.
A jeszcze deska po międzyczasie miała iść.
Deska? Jaka deska?
No ta, co tu stoi? Ta deska.
Może zawsze w samą drabinę.
No ale wiesz, to pierd... konwerter możesz rozjebać.
Dobra, chodź.
E, słyszysz? Nóż by ci jeszcze był przy... To byś sobie odciął kabel, kurwa. A jak ci kurwa dam, jak ja filmuję?
Nie ma kabla. Ja go odczepiłem.
A później co, będzie ciągnął, kurwa, będzie spuszczał antenę, jeszcze kabel będzie im się zaplątywał?
Ma rację. Jarecki, daj tam nożyczki leży.
Kurwy syn. Gdzie nożyczki leżą?
Nożyczkami nie leży. Takiego kabla?
Nie, tylko taśmy podcinać, wiesz?
Bo jak wejdzie...
Ale daj deskę stary od razu.
Bo te...
Nożyczki.
Bo dwóch jak wejdzie do taryna, to trochę trzeszczy.
Kurwa, buty muszę założyć. Ja pierdolę.
Strzeli.
Masz.
Kurwa inną mamy na budowie, czaisz?
Co?
Inną linię mamy na budowie. A to inną.
To się, to się zamówi taką. Kurwa, buty.
Marek. To jest mi trochę wyżej wejść.
Ale jedna nie trzasnęła, wiesz o co chodzi?
Wyżej wejść trochę.
No dobra.
Dobra, uwaga.
Andrew się zaparł.
O, o. Czekaj, stójcie, stój. Stój i się nie ruszaj.
No.
A deski?
Ty, ale ta drabina to ci się wsunie, kurwa, pomiędzy te.
Właśnie widzę to.
A deski też sobie nie życzę na głowie.
Właśnie,
<laughs> Ja pierdolę! Stoi na tym firemurze, debil. <laughs>
A to kurwa piach się sypie z niego tylko.
No.
Jeszcze mi cegłę zrzuci na głowę.
tu się włazisz? Ja tu nie wytrzymam.
Kurwa, czego nie mogę przybliżyć tego do chuja?
Wyobraźni trochę.
Dobra, trzymajcie dobrze drabinę. Trzymasz klucze?
Strasznie chujowa jakość będzie.
Trzymajcie dobrze drabinę.
Zapieraj się, zapieraj, Andrew, możesz sobie wisieć nawet jak dla mnie.
Jak dla mnie, <laughs> to ja bym kurwa proponował.
Andrew, nie śmiej się, tylko zapierać.
A ja też muszę zapierać?
Nie, poważnie.
Kurwa, jak mi Fuks zaraz zapierdoli czapę. Kurwy syn w las.
Tak?
Siedzisz na, na tej, odkręcał będzie.